Dzień dobry wszystkim, witam w Twierdzy, odcinek jedenasty. Zakończyliśmy właśnie kampanię ekonomiczną. Co mogę powiedzieć o tej kampanii? No jest całkiem przyjemna, fajne misje, z wyjątkiem misji czwartej, odstraszanie. No i w sumie tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Przejdziemy sobie do kampanii głównej, w zasadzie wrócimy do tej kampanii. Zostały nam cztery misje do przejścia, od osiemnastej począwszy, czyli koniec wieprza. No, najprawdopodobniej zakończymy żywot tej wstrętnej, otyłej osoby. Także zacznijmy. Koniec wieprza.
Lud zamieszkujący ziemię wieprza ma już dość wysokich podatków i gotuje się do powstania przeciwko ciemięscy. Wybiła godzina pomsty za śmierć lorda Wełnowora. Jeśli pokonasz wrogów w tej bitwie, szale zwycięstwa w całej wojnie przechylą się na naszą stronę.
I oby tak było.
Nakazano ci opanować ostatnie hrabstwo Wieprza i oblegać jego warowną siedzibę. Raz już zdobyłeś ten zamek szturmem. Tym razem jednak zadanie nie będzie tak łatwe, gdyż wszystkie zniszczenia zostały usunięte, a garnizon obrońców jest teraz znacznie większy. Nasz prosty, bezpośredni atak taranem wtedy okazał się skuteczny, ale teraz może nie wystarczyć. Zbuduj kilka wież oblężniczych i spróbuj sforsować mur zamczyska.
Okej, zabij wieprza. No, czyli nazwa misji jest, no myślę, że jak najbardziej na miejscu, bo zakończymy właśnie życie <laughs> trzeciego już wrogiego lorda. Ale jeszcze musimy postawić kropeczkę nad i. Mamy, mamy ba- bardzo spory oddział. No, to już można nazwać armią, a nie armię.
Wiadomość od wieprza.
Jakiś tam skromny oddział w misji piętnastej, czy no tak, wyty- wytyczając nowy szlak. E, tak, najpierw co zrobimy, to podpalimy tutaj Smolnerowy, więc użyjemy do tego najsłabsze mm, jednostki.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
O, to jeszcze e, pałkarzy skierujemy o tutaj na lewo.
Co?
Tak samo też wieże oblężnicze tam sobie e, wyślemy, o, w to miejsce.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Dokąd idziemy?
Tak, włóczników użyjemy, żeby pozostałe Smolnerowy tutaj e, podpalić. E, I ogólnie, no jak widzicie, tutaj rzeczywiście garnizon obrońców się znacznie e, powiększył. Ale powiem wam szczerze, że misja nie jest wcale aż taka trudna, wydaje mi się.
Czego? Ruszać się, psy.
No jest na pewno prostsza od tej misji
Wiadomość od Sir Długoręki.
Nikt nie może nas powstrzymać.
piętnastej. Tutaj już nie mamy żadnych, żadnego limitu czasowego, więc możemy tę misję
Odbiliśmy z rąk wroga kolejne hrabstwo.
Nadchodzi. Nie znoszę.
rozgrywać do woli. Ok, trochę teraz spowolnimy e, grę, bo pałkarze tutaj muszą przekopać fosę.
Tak jest. Co za My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Tak, zaatakujemy taranem, e, zniszczymy ten mur.
Co za Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Co Żywa
Następnie wieżą oblężniczą dostaniemy się na ten murek i będziemy właśnie murami, po murach będziemy szli e, aż do tych wież i później zejdziemy na dół i do siedziby się dostaniemy.
My są pał... Czego ci trzeba? Potrzebujesz do... Co za żywa? Czego?
Nie musimy wszystkich eliminować, całe szczęście, bo to by było za trudne. E, teraz tak, e, taranem
To całkiem spory dystans.
podjedziemy sobie o, do tego muru.
Zaraz to rozwalę. Zaraz to rozwalę.
Tak samo wyślemy też wieżę oblężniczą też zawczasu.
To całkiem spory dystans.
O.
My są pałkarze.
I żeby też te machiny nam się nie zniszczyły, to skierujemy cały nasz oddział pałkarzy.
Ruchy, ruchy. Nadchodzi.
Tak, a żeby ci nasi pałkarze za szybko nie poginęli, to musimy, no,
Ruchy, ruchy.
się ruszać, tak? Nie możemy stać w miejscu, bo nas zdejmą w mig.
Ruchy, ruchy.
Czekamy, aż taran zniszczy mur, żebyśmy mogli się przedostać do środka.
Nadchodzi.
Ok, spowalniamy grę.
Wieża przygotowana do oblężenia.
Teraz wieża oblężnicza. Dawaj tutaj.
Czego ci trzeba?
A my z pałkarzami możemy już do środka się dostać.
Ruchy, ruchy.
Wejść.
Nadchodzi.
O. I teraz szybciutko dostajemy się na górę. I czyścimy tutaj wieżę.
Ruchy, ruchy.
Jak najszybciej, bo nas naprawdę szybko eliminują skubańcy.
Łopaty rozdepczemy.
Tak, chodzi tu, tutaj eliminujemy łuczników, żeby tutaj smolnerowy się nie zapaliły.
Wieprzy.
I eliminujemy lorda. Mam nadzieję. Jest, udało się.
Wiadomość od wieprzy.
No, poginęli wszyscy, ale wieprz już
Zwycięstwo!
klęknął tak przed nami. osiemdziesiąt dziewięć procent straconych jednostek, ale wieprz już pokonany, to jest najważniejsze. Więc koniec.
Oto wieprz zginął od ostrza twego miecza i już tylko wilk stał na drodze do ostatecznego zwycięstwa. Kiedy pył bitewny osiadł, dotarł do ciebie posłaniec z wieścią, że ser Długoręka z królem opanowali kolejne ziemie. Pętla wokół szyi wilka coraz bardziej się zaciskała.
Tak jest, wszelkie hrabstwa wieprza zostały przejęte już. Tak, wieprza nie ma, został nam wilk. Sam wilk. Sam jak palec.
Kiedy wilk gdzieś daleko zbierał siły, mieszkańcy kilku ziem, które niedawno podbił, wszczęli przeciw niemu bunt.
Bądź przeklęty ty i twój król! Może udało ci się zabić tamtych, ale dopiero teraz dostaniesz lekcję prawdziwej sztuki wojennej. Wynik tej wojny przechyla się na naszą stronę. Ale miej się na baczności. Wilk to zwierzę zupełnie inne od tych, które do tej pory spotykałeś na swojej ścieżce. Wysyłam ci na pomoc mojego najprzedniejszego uzdrowiciela. Mam przeczucie, że przyda ci się ktoś taki. Zamknij wilka w pułapce, umacniając twierdzę, którą zaczęliśmy budować na granicy jego ziem. A potem poczekaj, aż odnajdą cię jego ludzie. Napastnicy zapewne będą chcieli rozsiać wśród twoich ludzi zarazę, więc bądź przygotowany na każdą ewentualność. Skorzystaj ze swych wojowników i mangoneli, aby zadawać dotkliwe straty szeregom wroga.
No tak, mamy tutaj parę nowych rzeczy. Mamy uzdrowiciela, mangonele, warsztaty kowalskie, a będziemy mogli rekrutować wojowników, z którymi już się zmagaliśmy w ciągu gry. To jest nasz zameczek. I na początku zrobimy standardowo kilka rzeczy, zanim, zanim zaczniemy się bronić, czyli zbudujemy sobie wieżyczkę w tym miejscu. A i teraz, o, tu jest targowisko.
Wiadomość od wilka.
Wkrótce rozdepczę ciebie i całe to robactwo.
Tak, musimy szybko działać, znowu.
Uwaga!
Bo z tego co pamiętam, to wilk zaatakuje nas bardzo
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Szybki marsz!
szybko.
Uwaga!
Wyruszamy. Potrzeba nam nowych Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na rozkaz! Na...
Wojska wilka atakują.
No, o wilku mowa. <laughs> Tak, już tutaj ruszają. Te wieże może zlikwidujemy, nie przydadzą nam się za bardzo. Troszeczkę kamienia odzyskamy. W ogóle mamy dużo pszenicy i zaraz coś z tym zrobimy, tylko jeszcze może...
Nie masz wystarczającej ilości złota.
A, jeszcze trochę kamienia sprzedamy, ale nie całość. Zostawimy parę kamienia, trochę kamienia na wszelki wypadek.
Uwaga!
Tak, na jakieś naprawy ewentualne.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ruszać się!
O! Aj, spóźni... Nie, nie spóźniłem się. Właśnie, bo możemy wypuścić y, wilki, o, które nam trochę pomogą. Mamy akurat trochę pułapek. Jakiś smolnerowy, wilcze doły.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
No, akurat pierwsze, pierwsza fala nie była zbyt trudna do odparcia. W ogóle sama misja nie jest jakaś bardzo długa. Ani też szczególnie trudna. Ale no trzeba parę, parę rzeczy zrobić, żeby maksymalnie tę misję ułatwić sobie. O, damy parę piekarni. O, żeby tu, żeby troszeczkę chlebka posprzedawać. E, może jakiś domek też damy. O. Tutaj pamiętam, że y, jednostki mogą się tu schować, o, bo tu jest taki, taka szczelina. Znaczy nie szczelina, tylko takie schronienie małe, więc może zostawimy tu
Na ramię broń! Gotowi do...
Wiadomość od wilka.
powiedzmy, nie wiem, trzech kuszników.
Twój czas na tym padole dobiega końca, więc lepiej zmów modlitwy. Szybki marsz!
O, jakoś może tu ich ustawimy.
Na rozkaz!
Tak z trzech kuszników, o, tutaj damy.
Naprzód! Ruszać się!
Tak na wszelki wypadek, gdyby tutaj się ktoś schronił, nie daj Boże. Bo miałem takie przypadki, jak grałem sobie.
Ser? Na ramię broń!
Wojska wilka atakują.
O, proszę bardzo, już atakuję znowu. Także no, dużo się tu dzieje. <laughs> Nie powiem. Ale misja nie jest długa, jak już powiedziałem. No będą chyba trzy ataki tylko. Tak, no bywały o wiele dłuższe misje tego typu.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
No, najdłuższa misja jak na razie była e, ta, wiecie, z, z tą obroną klasztoru. <laughs> Tak, klasztoru, który zniszczyłem. Zburzyłem. Ale to i tak nie miało dużego znaczenia, bo najważniejsze to było, no, przetrwać po prostu.
Uwaga! Gotowi do boju, ser. Szybki marsz!
Co z tego, że klasztoru nie ma? <laughs> Co z tego, że klasztor zniszczony? Zburzony.
Na pozycjach.
No i co? Chyba wilk sobie nie daje rady za bardzo. Jakoś słabo mu to idzie. No, to miały być jakieś machiny obleżnicze i co jest? Co się stało?
Nie wiem. O, to mamy, defa- to mamy notabene nowe jednostki. Powitajcie rycerzy. No, są mocni, ale, ale nie najmocniejsi.
Odparliśmy ataki wroga.
I też z rycerzami jest taki problem, że oni nie mogą wejść do zamku, do siedziby, więc jeżeli powiedzmy na placu boju zostaną sami rycerze, no to
Wasza łaska, wiadomość od wilka.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
i mamy jakiekolwiek jednostki obronne, no to,
Przygotowaliśmy narzędzia. Przygotować sprzęt. Przegrupować się na stanowisko.
no to jesteśmy tak naprawdę w domu, bo, bo rycerze nie mogą lorda zdjąć. Jeżeli tylko lord pozostanie na dachu siedziby.
Wiadomość od twojego skryby. Dotarły do nas wieści, że król bez najmniejszego oporu opanowuje kolejne ziemie.
Dobrze, co bym chciał zrobić? E, chciałbym e, wrzący olej zrobić.
Zgłaszam się do służby przy oleju. Jak możemy pomóc? Wasza łaskawość. Zgłaszam się do służby przy oleju.
Jest, bo mam taki plan, żeby
Uwaga!
e, zrobić wrzący olej i wysłać inżynierów w pobliżu tego drogowskazu, jedynego na tej mapie. O, tak mapa wygląda. Nie jest ona duża. Czekajcie, ilu mamy kuszników?
Uwaga!
trzydziestu ośmiu. No, może jeszcze dajmy siedmiu jeszcze.
Uwaga!
Potrzeba nam, potrzeba nam
Czekamy na rozkaz.
O.
broni, ser.
Na rozkaz.
I dawajcie wszyscy tutaj.
Naprzód.
Trzeba coś zbudować?
A inżynierów wyślemy tu.
Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Z tego naczynia okropnie się kopci.
O.
Co mamy zbudować? Zgłaszam się do służby przy oleju.
Tak, i gdy tylko wróg się pojawi, to po prostu wylejemy, wylamy olej. Żeby jak najwięcej jednostek spłonęło już praktycznie w pierwszych sekundach najazdu.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Mam nadzieję, że to się uda.
Ostrożnie z tym. Daj nam zadanie.
A jeżeli nie, no to cóż, no, mamy kuszników <laughs> zawsze.
Ser.
Jak możemy pomóc?
A ty nie masz oleju, więc ty się nie spiszesz, chłopie.
Zgłaszam się do służby przy oleju.
Więc lepiej tutaj zmykaj do zamku. O, może jeszcze damy pięciu, a co tam?
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Na ramię broń.
Mamy, mamy trochę złota, więc wykorzystamy.
Ruszać się.
Okej, i teraz rozmieścimy inżynierów.
Wasza łaskawość, ale to naczynie trzeba coś od tego naczynia zrobią mi się z tego naczynia okropnie się ostrożnie z tym.
Ustawimy ich jakoś.
Daj nam zadanie. Boże, ale to naczynie jak możemy od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
O, powiedzmy, ty tutaj pójdziesz, ty tu.
Łaskawość? Z tego naczynia okropnie trzeba coś zbudować?
Ty może tu.
Ostrożnie z tym.
O.
Co mamy zbudować? To stanowisko jest nieosiągalne. Boże, ale to naczynie przygotowaliśmy narzędzia.
Od tego naczynia zrobię z tego naczynia okropnie się ostrożnie z tym.
Daj nam zadanie. Jak możemy pomóc? Wasza łaskawość? Boże, ale to naczynie parzy.
Trzeba coś zbudować? Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze.
O, zobaczymy, czy to wyjdzie.
Z tego naczynia okropnie się kopci.
<laughs> Jestem bardzo ciekaw.
Przygotowaliśmy narzędzie z tym.
Ostrożnie!
Boże, wiadomość od wilka.
Jeśli będę musiał, zburzę twój zamek kamień po kamieniu, ale dostanę twoją głowę.
Okej, i teraz e, przyda się tu refleks. Gdy tylko wróg się pojawi, to od razu naciskam lewy przycisk myszki. Od razu, od razu, nie ma co. Więc uwaga.
Wojska wilka atakują.
O!
Spróbujcie te.
I proszę bardzo, dokładnie o to mi chodziło. I teraz patrzcie, co się dzieje. <laughs> Patrzcie, już tylko łucznicy zostali i rycerze. <laughs> No już wróg nie ma szans za bardzo. <laughs> No, łucznicy to... Pff, oni padają jak muchy. Okej. <laughs> Mogłem trochę bliżej dać kuszników. Oni by, mog- oni by zdjęli e, tych rycerzy, ale... No już misja jest praktycznie już zakończona, no. Teraz tak naprawdę formalności tylko zostały. Czyli tylko tych ry- rycerzy zlikwidować. O. Tylko tutaj właśnie się ktoś schronił, ale zaraz... Zaraz oni polegną. O, serio? Jeszcze zdołali bramę zniszczyć?
Wróg został pokonany.
Dobra, dziękuję bardzo. <laughs> Koniec. Koniec, koniec.
Wiadomość od wilka.
Ach, lepiej spoglądaj często za siebie. Pewnego dnia poczujesz, jak potrafię gryźć.
Mm. Jakoś w ogóle nie czuję te, tych gryzów.
Zwycięstwo!
<laughs> No ale misja, misja jest za nami już.
Imponujące. Ale kiedy następnym razem ujrzysz moją chorągiew, będę stał pod nią osobiście.
I spójrzmy na mapę Polski. To hrabstwo odzyskane, to też odzyskane. I jeszcze jedno hrabstwo przejęte. E, <laughs> wow, jaka teleportacja, widzieliście to? Teraz udaliśmy się na sam, praktycznie na granicę teraz się udamy. <laughs> Udaliśmy.
Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód.
Bo jakże.
Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
No to zemsta musi być, no.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
No dobrze, a to już jest ostatnia misja survivalowa w twierdzy. Wyeliminuj wszystkich wrogów, więc zadanie znane nam bardzo. O, tu mamy tylko stajnię. Jest to kolejna nowość, czyli możemy rekrutować rycerzy na koniach. Okej, tutaj będziemy szybko działać znowu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Y, Tu będziemy głównie umacniać yy, zamek, no zwiększać obronę, bo tak praktycznie na nic innego nie mamy czasu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Jak możemy pomóc? Czekamy na rozkazy.
Więc wyślemy wszystkich powiedzmy tutaj.
Już tam zmierzamy.
Y, I tak, yy, burzymy zamek. Tak, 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 robię metamorfozę znowu.
Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Potrzeba nam broni, sir.
O, stajnię zlikwidujemy.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Eee, to może sprzedamy kamień. O. Tak, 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 burzymy prawie wszystko, co tylko da się.
Wojska wilka atakują.
No ta misja też nie jest długa, ale no musimy naprawdę szybko działać, bo no jest dużo do zrobienia. E, damy może obronę, znaczy bramę jakąś, o tutaj, żeby coś było, cokolwiek. I będziemy tutaj się bronić, wszyscy.
Potrzeba nam broni, sir.
Gotowi do boju, sir. Szybki marsz!
A?
Naprzód!
Łucznicy w gotowości.
O.
Ruszamy natychmiast.
E, teraz tak, e, <laughs> zobaczcie, ile mamy mieczy i e, zbroi metalowych, no to aż się w pale nie mieści.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Wyruszamy.
Naprawdę, mamy tyle tych towarów, prawda? I wszystko, wszystko na sprzedaż idzie praktycznie.
Brak miejsca w zbrojowni.
E, może jakaś chałupa się przyda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak, jak najwięcej kuszników robimy. A rycerze też nam się w sumie przydadzą e, w ostatnim ataku. Tak, to sobie polikwidujemy wszystko. E, o. Klatki też. Wy, wypuścimy wilki, tak, tak. Dobrze, że tutaj machiny oblężnicze nie są w stanie <laughs> nic zrobić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ruszać się!
Potrzeba nam broni, sir.
Na rozkaz!
Dobra. Ilu mamy? trzydziestu sześciu łuczników, trzydziestu siedmiu kuszników. No to myślę, że wystarczająco. No i co? Tutaj nikt... A, tylko yy, ten kopacz yy, stoi. Tutaj ci sobie siedzą. Ale kto tu jeszcze został? E, pff, co ten trebusz robi w ogóle? Ja nie wiem. Zobaczcie. Co on chce zniszczyć? Kamieniołom? Serio? Pff. Serio? Naprawdę?
To normalnie... A wiecie co? Dobra. Ja chcę, żeby wszyscy tutaj poszli.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
O, no, w końcu. Bo serio, no już nikt nie został praktycznie, tylko ten trebusz, co
Wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot.
chciał.
Teraz w końcu odpłacę ci tym samym. Na ramię broń! Szybki marsz!
No właśnie, bo te inwazje mogłyby trwać w nieskończoność.
Naprzód!
Praktycznie.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Gotowi do boju, sir.
A jednak chcę... Chcę trochę spokoju, no.
Wiadomość od wilka.
Trochę świeżym powietrzem pooddychać.
Czyżbym cię trochę nie docenił? Uwaga!
Potrzeba nam...
Na pozycjach.
Wojska wilka atakują.
O, już kolejny atak.
Ruszać się!
Już ciśnie znowu.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Na rozkaz!
Nie, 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 nie idźcie tu na bramę, na bramę zapraszam.
Szybki marsz! Sir?
E, pikinierów wyślemy, wojowników na siedzibę.
Pikinierzy na ramię broń! Do przodu! Gotowi do boju, sir.
A, i ci poginą chyba. Ajajej. Nie chciałem, żeby to tak się skończyło.